Po wywołaniu uchwał o zamiarze likwidacji do Urzędu Gminy zgłosiło się kilka stowarzyszeń, m.in. Stowarzyszenie Menedżerów Oświatowych Województwa Kujawsko-Pomorskiego, Stowarzyszenie Przyjaciół Szkół Katolickich z Częstochowy, a ostatnio Fundacja Familijny Poznań.
Przyszły rok, jak będzie w gimnazjum i nie zależy Wam na tym, listopad i zaczynamy żyć jak zgodnie wy z sobą, z nami nauczycielami.
Stowarzyszenie z Częstochowy jest znane na terenie naszego powiatu, bo prowadzi już dwie szkoły w gminie Włocławek: placówkę w Modzerowie i Warząchewce.
Jestem zadowolony po tym wstępnym spotkaniu, bo jest duża szansa, że to stowarzyszenie tą szkołę przejmie. Obawy są tego rodzaju, że w skali kraju ma być kilkaset szkół zamkniętych i przypuszczam, że również pod drzwiami tego stowarzyszenia znajdzie się spora kolejka na przejęcie szkół.
Wstępnie ustalono, że gmina będzie przekazywała szkole subwencje. Niewykluczone, że urząd wesprze ją jeszcze dodatkowymi środkami.
Po spotkaniu z rodzicami, gdzie uczestniczyłem i przeprowadziłem rozmowy, odpowiedziałem na szereg łatwych i trudnych pytań, zauważyłem, że rodzice akceptują taką wolę i to stowarzyszenie jest chęć ogólna wszystkich rodziców swoich pociech z tej szkoły, żeby to stowarzyszenie do gminy weszło.
Do szkoły w Nakonowie uczęszcza obecnie 45 uczniów. Stowarzyszenie deklaruje, że w miejsce podstawówki i przedszkola utworzy tu zespół szkół. Istnienie gimnazjum może być dla wielu rodziców dodatkowym argumentem przemawiającym za wyborem szkoły w Nakonowie.